No to mamy dwudziesty drugi wrzesień. Zaczyna się następna trasa. To jest piąty night skating. Lecimy na Pragę, tak?
Tak jest.
Bardzo fajnie. Night skatingu? Pierwszy raz. No to będziecie pewnie stałymi bywalczyniami. Tunia, chodź.
Tak, a ty który raz?
Trzeci. Trzeci. Także
Super. Stary wyjadacz.
teraz machacie, bo będziecie na YouTubie. No. Wjeżdżamy na czerwonym, no ale proszę zobaczyć, eskorta, tory. Tunia, nie podjeżdżaj, nie podjeżdżaj. Ja wiem, że ty byś chciała kogoś wywrócić. Tunia! Ech, to jest wariatka. Pershing poleciał i zaraz będzie na mnie czekała. Który raz?
Pierwszy!
Pierwszy, Boże. Bardzo dużo pierwszych. Przy nodze. Bardzo ładnie. Tak. No tutaj sobie leci psisko. Podoba się?
Tak, podoba się. I pada też.
No to... No, a ostatnio padało, ale tylko na, y, o, do ósmej. ósma czterdzieści pięć się zaczęło i pięć minut pokropiło na Okopowej. I była rewelacja. Tyle, że wolniej jechaliśmy. Na Wolę było, na, na Żoliborz.
O, do nas.
No, na Żoliborz było, dokładnie, no. Podoba się? No powiedz, podoba się, mała? Bardzo się podoba, tak? Tata z córeczką, bardzo super. No, dzień dobry, dzień dobry.
Już nagrywam.
Tak, Agnieszko, nagrywam. Agnieszka wreszcie na pierwszy, pierwszy raz na tym, na night skatingu, na night, night skatingu, przepraszam, nie wiem, co się dzieje.
Aaa! I jesteśmy na Gocławiu!
Tak, comeback na rolki, tak?
Stare piękne!
Wielki comeback, no.
Starsze od twojego psa.
<laughs> Nie, to chyba starsze nie są, chyba z pięć lat mają, czy nie, czy więcej.
Nie, osiemnaście!
Te rolki? O jest, to to...
No jeździłam na nich, no kawał kawał.
To zobaczcie, jak się jeździ na zabytkach muzealnych. Kustosz Muzeum Techniki mógłby się nimi zająć.
Będę...
A jednak, a jednak, jak to się mówi, stara miotła dobrze miecie. A nie mówiłem o ciebie, to nie było...
Nie wiem właśnie, potem to wiedźmy jeszcze podobno. Weźmiesz nas razem? Właśnie wbijmy do ciebie. Razem, razem? W górę?
A.
Akurat żeśmy wjechali na ten. No.
Na skrzyżowanie!
Dobra. No dokładnie. Jak się jedzie?
Fajnie.
Który raz?
Pierwszy?
Pierwszy raz. A skąd się dowiedziałaś, można wiedzieć?
Eee, wiedziałam już wcześniej, chciałam przyjechać, ale padał deszcz, jakoś się nie zdecydowałam.
Było świetnie. Jak padał deszcz, było świetnie, naprawdę.
No
To jest piąty night skating, a nie czwarty. Hello, hello! Hello, hello! Miejmy nadzieję, że za chwileczkę będzie postój na tym, na e, przy rondzie Waszyngtona. Chociaż nie jestem pewien. A powinni zrobić. Powinni zrobić za, za chyba tak. Miejmy nadzieję, że zrobią, bo ja wtedy jej dam wodę. Chodźmy do przodu troszeczkę. Julia?
Pracy tak normalnie.
Hello again! Jak tam? Dzień dobry i...
Super, jak zawsze.
Tym... Dokładnie.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, tak, bardzo fajnie, co?
Jak zawsze super.
No, to już drugi, drugi raz jak się spotykamy.
Pokaż kamerę.
To proszę bardzo, jest filmowanie nastawione.
To filmujemy ciebie. To teraz ty powiedz, jak u ciebie.
U mnie bardzo dobrze, u psa troszeczkę gorzej, bo nie ma zatrzymania na wodę.
No widzę. Przed chwilą był yy, pojony, tak?
Tak, ale tylko tak chwilowo, bo już z tyłu były, by, że tak powiem, radiowozy, więc trzeba było tylko tak chwileczkę zachowawczo dać.
Za tobą most Świętokrzyski.
Za mną ile? A, tak, ten piękny most! Mój most! A nie takiego brzydala łysego.
Tam biegnie, daje radę.
Daje, daje, daje.
piętnasty kilometr.
Oj, chyba większa trasa, dłuższa jak gdyby. Tak mi się wydaje. Naprawdę. O, ale zobacz, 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 jak nie ma energii. Wycięła!
Nie zgubi się?
Nie, skąd? Gdzie ona by się zgubiła? Ona za chwileczkę się zatrzyma i czeka na mnie.
A, czy... A czemu tak przyspieszyła?
Yy, tramwaj. Ona się ściga z tramwajami. Tu jestem.
A.
Tata.
Jest. Wróciła do pana. Proszę.
Dzięki wielkie.
I?
Hej, hej, hej.
Nie wiem, gdzie moja żona.
A to pewnie, a nie wiem, czy z przodu, czy z tyłu? Pewnie z przodu. Pewnie, nie wiem, nie wiem. Jest.
Do zobaczenia na YouTube! Pan z Bródką, prosimy o udzielenie wywiadu krótkiego, jak się jedzie?
Dobrze, już na koniec trochę zmęczony. Teraz ten most cały pod górkę. Ale bardzo dobrze.
O, to dobrze, a y, powiedz mi, który raz?
Pierwszy.
Pierwszy raz, no to brawa dla tego pana.
Dziękuję.
No, akurat nie mamy tutaj w tym razie. Nie, pan powinien poklaskać teraz. No, <laughs> bardzo fajnie.
Eee.
Palmę widać? O, chyba tym razem widać, ale nie jestem pewien. Jak się bawicie?
Super!
A który raz?
Pierwszy.
Pierwszy. Boże, ile pierwszaków. Nie, nie ostatni, za dwa tygodnie następne. No, także rewelacje.
Nawet w deszczu.
Nawet jak w deszczu, słuchajcie, jest rewelka. Ja byłem ostatnio, było mokro, było tak. Znaczy tak, ale nie wiem, nie mam, mam butelkę, muszę ją wywalić. O. Pan, pan Czarny chciał popełnić samobuja i wpaść z dziewczyną pod rolki. Tam już był wywiad, a teraz, a ty też pierwszy raz?
Pierwszy, pierwszy raz.
Na imię jak mamy?
Kasia?
Kasia, Kasia, będziesz na YouTubie.
Super!
No, to machamy dla YouTubeowiczów. <laughs> Pan się nabuzował trochę. Uuu! Który raz?
Trzeci.
Trzeci raz. Jak masz na imię?
Tadeusz.
Tadek, będziesz na YouTubie. <laughs> Skrępowała się, nie chcę, dobrze, nie, dobrze, nie będziemy. Przepraszam, mogę tylko... No jak dziewczyny przy dojeździe?
Dobrze, było bardzo dobrze. Chodzimy następnym razem.
Fajnie, co? Rewelka, co?
ósmego października. Tak.
No niestety mnie nie będzie, ja jestem w Hiszpanii i tak żałuję.
Baw się dobrze, bo
Gdybym mógł, ale ten, już, już ten? Chodźcie tam, tam będzie zabawa! Fajnie będzie! Poszły, dziewczyny już pojechały do domu, no takie laseczki, w w w kropka laseczki kropka com. Jak się jedzie? Świetnie, bardzo dobrze. Proszę? Za krótko, a ty który raz jesteś? Trzeci, no to tak jak ja. Możemy sobie przybić piątkę, przybij piątkę, do, do aparatu, dobrze? Bardzo fajnie, oj, jeszcze bym spowodował kreksę.
Za tydzień w piątek masa krytyczna, również można wziąć udział na rolkach.
Chodź.
Miejsce startu jest zmienione, startujemy z placu Piłsudskiego.
Dobrze.
A z pieskiem! Z pieskiem!
Dobrze, chcę z pieskiem.
Dobrze, no z pieskiem, no!
Ania z, z pieskiem, zobacz jej. Zobacz jej.
Pieskiem!
Dwie siostry syjamskie, zobaczcie.
No podobno jesteśmy podobne bardzo.
Ja powiedziałem, słuchaj, że tak.
Mamy okulary?
No, nie wiem, ale takie podobne jesteście.
Nie wiem. Zupełnie inne. Nie wiem, słuchaj.
Ale fryzury macie podobne.
Zupełnie inne. No, podobne fryzury, okulary i wiesz, już jest taka sama, tak?
Tak, fajnie, że tak, no, że, że zupełnie inne. Może troszeczkę inne, ale bardzo podobnie, podobne.
Ja.
A wzrosty prawie identyczne, tak.
Ale mam, piersi mamy inne.
<laughs> Tego nie sprawdzamy. To się wytnie, zażyły mnie dziewczyny.
W końcu coś interesującego nagrałeś.
O tym tak. <laughs> Dokładnie, wreszcie będzie, będzie film, ej, słuchajcie, z, z podtekstami.
Ale dumna, ale dumna.